Te zdjęcia z akcji kaczorskich strażaków obiegły cały kraj. 5 metrów od brzegu Noteci lód załamał się pod jeleniem. Gdy strażacy dojechali na miejsce, zwierzę było wycieńczone, nie atakowało i poddawało się ratownikom. Bodzio, bo tak go nazwali, został wyciągnięty na linach. Akcja była niebezpieczna, bo lód miał zaledwie 12 cm grubości i zaczął pękać.
Na tyle niebezpieczna, że groziło to załamaniem się tego lodu. Natomiast przy wykorzystaniu takich sań lodowych właśnie moglibyśmy dotrzeć w miarę bezpiecznie, ponieważ te sanie lodowe pomimo wody, pomimo tego one się troszkę unoszą na tej wodzie, tak? Możemy dotrzeć do tego jelonka bliżej, możemy prowadzić działania bezpieczniej.
Po tej akcji ratunkowej strażacy zamarzyli o saniach lodowych, dzięki którym łatwiej i bezpieczniej mogliby dokonywać takich akcji. Na terenie ich działania są bowiem 4 akweny. Koszt zakupu tych sani to około 7 tysięcy złotych.
To nie jest taki wydatek, żebyśmy tam dyskutowali na temat właśnie tych 7 tysięcy złotych, bo to, tak jak powiedziałem, gminy na to stać, tylko właśnie zasadność takiego zakupu. Zawsze trzeba patrzeć na to, czy to, co kupujemy, czy to jest zasadne, czy to będzie tutaj takie potrzebne, prawda? No jeśli tak uznamy, dojdziemy do takiego wniosku, no to pewnie zakupimy.
Wśród strażaków są 3 osoby z uprawnieniami do nurkowania. Co prawda w Pile funkcjonuje specjalistyczna jednostka wodno-ratunkowa, ale podczas takich akcji liczy się czas. Strażacy z Kaczor do wyjazdu na akcję potrzebują średnio 3 minuty.